Wirus czytania, odcinek 36. Wirus czytania, czyli próba odczarowania tego negatywnie kojarzącego się dzisiaj słowa i ukierunkowania go na skojarzenia pozytywne związane z czytaniem i z rozmową o literaturze. Dzisiaj Aleja Słoneczna i Thomas Brussig. Aleja Słoneczna, czyli znakomita powieść opowiadająca o życiu w cieniu muru berlińskiego. Znakomita powieść o dorastaniu, które próbuje zaprzeczać wszechobecnej polityce. O dorastaniu, które jest bardzo mocno naznaczone tą nie dającą się nie zauważyć granicą. To opowieść o nadziejach, które realizowane są w codzienności, niejednokrotnie w zaprzeczaniu temu, co się dzieje dookoła. Mamy tu na przykład znakomitą scenę, kiedy Miriam mówi, że chłopcy z Berlina Zachodniego całują lepiej. I właśnie ta deklaracja staje się dla niej pewnego rodzaju deklaracją protestu przeciwko temu systemowi, w którym funkcjonuje. Ale mamy też znakomitą scenę, kiedy matka głównego bohatera uświadamia sobie, że bycie kimś z Berlina Zachodniego to nie jest tylko kwestia włożenia pewnej maski, to nie jest tylko kwestia udawania, to jest to wszystko, co ujawnia się w postawie, w zachowaniu, w pewnej odwadze bycia i funkcjonowania, a tego Berlińczycy Wschodni nie mają. Znajdziemy tutaj mnóstwo takich drobnych, celnych charakterystyk zachowań, mentalności, psychologii mieszkańców Berlina Wschodniego, ale i jednocześnie tej różnicy, która dzieliła Berlin Wschodni od Berlina Zachodniego. Jednocześnie warto zwrócić uwagę na metaforyczność tego tytułu. W wersji niemieckiej mamy przy krótszym końcu Alei Słonecznej. Ten skrawek owej bardzo długiej ulicy, bo liczącej blisko 5 kilometrów, ten skrawek ulicy znajduje się właśnie po stronie wschodniej. I jakaż to jest ironia losu, że właśnie nasi bohaterowie tam mieszkają. Nie po tej dłuższej stronie Alei Słonecznej, nie po tej stronie wolności. Do czytania wielokrotnego i do powracania. Polecam i przypominam.